W ogóle jestem w Visitor Center, żeby trochę sobie poczytać i patrzę, kurczę, jakie tutaj są lata w ogóle, nie? <laughs> Na przykład tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty pierwszy to dwa tysiące pięćset trzydziesty czwarty. No i zapomniałem, że oni tutaj nie operują kalendarzem gregoriańskim, tylko tym swoim cudacznym. A tutaj mamy pokazane, jakie zwierzęta żyją w tym parku narodowym. Jest to absolutnie przepiękne bogactwo fauny i flory. Gibony, tygrysy, leopardy, słonie. Wow. Po prostu niesamowita różnorodność. I myślę, że niegłupim pomysłem jest naprawdę spędzenie tutaj przynajmniej paru dni. Zwłaszcza że ilość aktywności i rodzajów aktywności tutaj jest tak idealnie dos-, dostosowana pod turystów, którzy mając różne grupy interesów, że tak to nazwę, mogą zupełnie nie wchodzić sobie w drogę i po prostu cieszyć się tym pięknem tego parku. Bo jeżeli chcecie sobie aktywnie trekkingować, to macie siedem różnych ścieżek, siedem różnych poziomów trudności. Jeżeli chcecie sobie biwakować, macie tutaj pola kempingowe, gdzie możecie wynająć cały sprzęt i nocować w naturce. Jeżeli chcecie mieć jakieś ładniejsze resorty i dojazd, również możecie sobie coś takiego zorganizować. Jeżeli chcecie, nie wiem, podziwiać jedynie ptaki, to również są tutaj w środku takie możliwości. No teren jest przepotężny, absolutnie przepotężny, powiem wam szczerze. Powiem wam szczerze, że długie spodnie, jak do tej pory, to naprawdę dobry pomysł. Nie jest mi ani za zimno, ani za gorąco, jest przyjemnie. Temperatura wygląda właśnie w taki sposób. Chociaż z drugiej strony, wiecie, dzień się dopiero zaczyna. My tak naprawdę większość czasu spędzamy albo w autku, albo gdzieś w zacienionych miejscach. Także ciężko mi powiedzieć a propos całości, natomiast na ten moment nawet te skarpety przeciwko pijawkom nie przeszkadzają. Uzbrojeni w niezbyt zdrowe przekąski, czyli ciasteczka Oreo, a także paczkę lejsów, ruszamy na szlak około czterech kilometrów prosto do dżungli. Ale ktoś to na jednym z forów opisał bardzo dobrze, że jest to taka dżungla dla początkujących, bo zobaczcie, nawet macie punkty Wi-Fi na wejściu na szlak, um, pełne oznaczenia. Myślę, że to jest taka fajna miejscówka, żeby zacząć swoją przygodę z odkrywaniem dzikich lasów Azji. Więc jeżeli jesteście w Tajlandii, w okolicach Bangkoku, to gorąco polecam zacząć tutaj. Co ważne, jest kilka szlaków, które są dostępne tak po prostu, jak sobie tutaj przyjedziecie. Natomiast na przykład ten szlak jest zupełnie nieosiągalny bez permitu specjalnego, czyli bez możliwości, bez przewodnika tutaj po prostu nie wejdziecie. Wchodzimy i od razu mamy pięknego jaszczura tutaj.
I teraz idziemy sobie i pani pokazuje randomowe miejsce, które nie wygląda i niczym się nie wyróżnia i mówi, musimy być ostrożni, bo słonie tędy chodzą. I nagle przerażenie w grupie. Pani teraz mówi, że tutaj naprawdę można spotkać momentami słonie i pyta się, w jaki sposób moglibyśmy się przed nimi e, jakoś ukryć, skryć, obronić, czy po prostu jak postępować, gdy takiego słonia zobaczymy. No i metoda jest taka, żeby powoli się wycofywać, jako że słonie nie mają zbyt dobrego wzroku, więc nie mają zbyt dobrego wzroku, ale mają za to doskonały słuch.
Any anyone see this?
Co się z tym wiąże? Musimy być bardzo cicho.
Spider in the tree.
Pajączek. Nie chcielibyście, żeby coś takiego wpełzło wam w nogawkę. Coś, co uchwycić jest najtrudniej, aczkolwiek robi kolosalne wrażenie, to zdecydowanie motyle spotykane tutaj po drodze. Teraz wyszliśmy trochę na słońce, więc jeszcze lepiej je widać. I powiem wam, naprawdę są ogromne, kolorowe, przepiękne. No i znów ptaki, te, które widzieliśmy na samym początku, tym razem parka. No i słuchajcie, gdyby nawet wejść samemu na taki szlak, po prostu nie ma żadnej szansy, żeby je dojrzeć, nie będąc spostrzegawczym.
This one male yellow.
A nie ukrywajmy, większość z nas jednak nie jest. To jest właśnie przewaga posiadania wprawnego oka przewodnika. Co najciekawsze, pani mówi właśnie, że gdyby były tutaj słonie, to prawdopodobnie i tak byśmy ich nie usłyszeli, tylko ewentualnie zobaczyli. Przez to, że chodzą podnosząc całą nogę, są ekstremalnie ciche. A żyją też tutaj niedźwiedzie, co widać tutaj po śladach. Bogactwo fauny i flory, powiem wam. I co ciekawe, pani też powiedziała, że pracuje tutaj osiemnaście lat, robiąc takie wycieczki i zorganizowane trekkingi po dżungli. I że jest w stanie rozpoznać z odległości kilkuset metrów, że gdzieś w pobliżu jest właśnie na przykład słoń, bo mają charakterystyczny zapach, że jest na przykład jakiś rodzaj małp. Tutaj mamy termitowe gniazda.
Także powiem wam, że naprawdę nieźle. Te liany tutaj są absolutnie fantastyczne. Zobaczcie, jakie wypustki. Już któryś raz śmieję się w tego rodzaju gęstwinach, że bycie wysokim nie zawsze ma swoje plusy. I bycie niskim sprawia, że nie zahaczysz wszystkich gałęzi, ostrych krzaków i pajęczyn. pięćset lat drzewko. Absolutnie przepiękne. No to szybka akcja. Pani dostała kontakt, że około kilometra stąd są e, słonie i pyta się, czy zmieniamy plan i lecimy spróbować je chociaż zobaczyć, czy idziemy dalej, zachowując oryginalny plan wycieczki. Myślę, że jest dużo, duże przekonanie w grupie, że robimy to, ale to jest szybka akcja tutaj, nie? Dobra, jest chyba potwierdzenie od strażnika tutaj z parku, więc dzida w drogę powrotną i próbujemy zobaczyć słonia.
นานยัง นานยัง
No niestety sygnał numer dwa i alarm odwołany. Słonie już się schowały. Nie ma po co jechać w tamto miejsce, bo prawdopodobnie są to tak e, spryć, takie spryciulki, że pojawiają się, znikają i nie wiadomo, kiedy pojawią się ponownie. Tak więc szansa była. Niestety nie tym razem. Wracamy na traskę. Wchodzimy na otwartą przestrzeń, zostawiając za sobą las. No i takie słoneczko dookoła. Taki klimat. I zaczyna padać. W końcu musiało to nadejść. No ale miejmy nadzieję, że nie przeszkodzi to w dalszej eksploracji.
Salty animal come here for eat the ground like a mineral.
Mm.
And also some elephant take some dust from here, throw around the body for sun cream, like anti-insects.
Czyli tak jak słyszeliście, mamy tutaj wiele śladów. Nie wiem, czy bizon to dobre słowo, ale e, takich Coś w rodzaju byków, krówek, takich dość niebezpiecznych przychodzi sobie tutaj i e, również słoni. To jest tak zwane e, uzupełnienie minerałów, bo ziemia tutaj ta czerwona jest z jednej strony bardzo bogata w minerały, z których czerpią te zwierzaczki, podgryzając sobie trawę, trochę się posilając wręcz tą ziemią. A z drugiej strony słonie czasami obsypują się, by chronić swoje ciało przed e, insektami i innymi rodzajami e, no, komarów czy podjadaczy. Aczkolwiek <clears throat> zwierzęta te w większości można spotkać tutaj wieczorem, nocą, kiedy jest chłodniej, bo idziemy po otwartym terenie. Tak informacyjnie tylko powiem, że są organizowane tutaj też takie nocne tury, tak jak mamy teraz, które trwają około godzinki i za dodatkowe pięć dyszek możecie sobie pooglądać naturkę wieczorem, jeśli zostajecie tutaj na dłuższy czas. Wieża obserwacyjna i ptaszki. A to chyba jakieś takie zwykłe jaskółkowate swallow birds, tak zwane. To jest miejscówka na oglądanie życia zwierząt w okolicy. No i naprawdę zanosi się na deszcz. Mnóstwo much w powietrzu, coraz większy wiatr wzmagający ilość chmur. A odczuwalna wilgotność jest przytłaczająca pomimo wiatru. No i coraz bardziej zamglone, zachmurzone niebo. Ale mamy już ostatnich kilkaset metrów do wyjścia do naszego jeepa i będziemy lecieć na lunch. A to jest to, co możecie zobaczyć, co opisywała pani przed chwilą, czyli właśnie słonie, które nacierają się wspólnie e, tym czerwonym piaskiem, gliną, ciężko powiedzieć, generalnie tym, co mijaliśmy kilka chwil temu. Sporo jest takich drobnostek, które dostrzega się dopiero, gdy zatrzyma się gdzieś, popatrzy, rozejrzy. I tak na przykład tutaj ta plamka to malutki pajączek, skakun prawdopodobnie, którego nigdy w życiu byście nie dostrzegli, gdybyście po prostu nie wyszli <laughs> kawałek za tą wieżę obserwacyjną. Więc tak jak mówiłem wcześniej, nawet przy zorganizowanych wycieczkach oczywiście warto czerpać od przewodnika, warto trzymać się blisko niego i usłyszeć maksymalnie dużo ciekawostek, ale warto też czasami wejść od zaplecza gdzieś tutaj, <laughs> patrzeć na ścianę, gdy przewodniczka akurat sobie odpoczywa. Już nie mówiąc o tym, że nawet gdy to zrobicie, to nie jesteście w stanie nie dostrzec kolejnego pająka.
Nie no, naprawdę warto się rozglądać. Lecimy do autka, bo zaczyna grzmieć. I robi się już mało wesoło w momencie, gdy jesteśmy na otwartej przestrzeni. Znowu, znowu szybka akcja. Dostaliśmy cynk, że gdzieś w okolicy są słonie, więc odpalamy turbogaz i próbujemy je dojrzeć. Gdy dojeżdżasz na miejsce i widzisz tyle autek, to znak, że na pewno się coś tutaj dzieje. Albo działo, ale trzeba reagować szybko i nie wiadomo, czy uda się jeszcze dojrzeć cokolwiek. <laughs> Natomiast ludzie siedzący z krzesełkami e, są <laughs> samotłumaczącym się obrazkiem. No niestety nie tym razem znów, ale będą kolejne próby. Na razie przerwa na lunch. Jemy sobie obiadek i nagle patrząc na rzeczkę, jakiś rodzaj kajmana? Nie wiem, co to takiego. Poproszę bardzo tutaj o przybliżenie. I nagle taka bestia sobie płynie koło nas. Ale jazda. To po prostu wszystko żyje. No, oczywiście miałem na myśli jakiegoś ala warana czy coś takiego. Ale robi wrażenie. Lecimy dalej, tym razem nad wodospady. Jak mogliście zauważyć, do tej pory królował trekking, podziwianie dzikich zwierząt. Natomiast cały Khao Yai National Park to jest miejsce zdecydowanie najbardziej popularne wśród turystów w zakresie wodospadów. I tutaj mamy pierwszy z nich i chyba jedyny, który dzisiaj odwiedzimy, ale zdecydowanie najbardziej znany z nich, czyli Haew Suwat. No i z tego, co można wyczytać wszędzie, to wodospad ten jest najbardziej znany ze sceny z filmu Niebiańska plaża. Podobno um, jest tam scena, w której to rola główna, czyli Leonardo DiCaprio, e, skacze z przyjaciółmi do wodospadu. No i to właśnie jest wodospad Haew Suwat. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało w porze suchej, bo tak jak wam już wcześniej wspominałem, to wszystko bardzo, ale to bardzo, bardzo mocno się różni w zależności od tego, czy jest tutaj wilgotno, sucho. No i od tego w ogóle dżungla to jest przepiękne miejsce. Zobaczcie, wszystkie krzaki stoją prosto i ten jeden ma A D H D.
I wyobraźcie sobie, że idziecie przez las i w losowych momentach losowy krzaczek, losowa gałązka danego krzaczka zaczyna ruszać się w nieskoordynowany sposób. Można się nieźle zafiksować. Tak się prezentuje z daleka. Nie jest może najpotężniejszy, nie jest może najbardziej okazały, natomiast klify, które tutaj się wznoszą, mają około dwudziestu pięciu metrów i to z nich spływa woda do basen-, basenu, który widać mniej więcej tutaj. Powiem wam, że jadąc sobie tą trasą autkiem cztery na cztery, co by nie mówić, e, mam taką refleksję, że gdyby wypożyczać skuter i gdyby złapał was deszcz, to naprawdę są tu takie przewyższenia i serpentynki, że byłoby to wyzwanie. Zdecydowanie tak. O, to zdecydowanie można nazwać rajem dla motylarzy. Zobaczcie, ile tego się unosi. Widzicie to? Magia. To wszystko to nie są liście, tylko motyle. Wow. Wszędzie naokoło. Wszędzie motylki. <laughs> Motylki to może niedopowiedzenie. Motyle. Natomiast nie można im odmówić, że w całym tym parku naprawdę świetnie oznaczyli teren. Nie da się tu praktycznie zgubić, a do najważniejszych punktów wiodą ścieżki, w zasadzie drogi asfaltowe, które na pewno sprawią, że będzie to dużo prostsze niż jakieś żwirowate, szutrowe drogi. Tak samo tutaj wodospad jest łatwo dostępny, wystarczy zejść po schodkach i praktycznie w ciągu dziesięciu minut jesteście na dole i możecie sobie podejść aż do samego baseniku. Nie dziwi więc, że jest tutaj całkiem sporo ludzi.
พบพินบินลับไป มองสายชน ถึงไหล
No powiem wam, że nie oglądałem tego filmu, ale głęboko wierzę, że jeżeli skakali gdzieś stamtąd, to naprawdę wierzę, że podczas pory deszczowej. W tym momencie jest tu może z półtora metra wody. Max. Powiem wam szczerze, że naprawdę ta wycieczka przerosła moje oczekiwania i to już w tym momencie. I z ręką na sercu mogę ją polecić. Mnogość zwierząt, które my dzisiaj widzieliśmy. Wow, jestem absolutnie, absolutnie w szoku. Bo nie nagrywałem tego, bo przewodnicy, podejrzewam, mają te widoki już zakorzenione w sobie tak głęboko, że nie przy wszystkich się zatrzymują. Ale poza zwierzętami, które wam pokazywałem, mijaliśmy też sporo małpek, takich powiedziałbym makakowatych, sporo jelonków, jakichś lokalnych, które wylegiwały się gdzieś pod drzewami.
E, tak samo wiewiórko podobne. No i jest tego ogrom. I myślę, że jeżeli lubicie naturę, lubicie eksplorować um, takie miejsca na zasadach safari, to myślę, że będziecie absolutnie w raju. Jest jedna pszczółka, która lubi mnie tak bardzo, że co sekundę dosłownie siada mi na ręku. Ale dla pocieszenia powiem, że nie są zupełnie agresywne. Natomiast chyba jedzie ze mną jako nowy kumpel. No i słuchajcie, zwieńczenie dnia, tak naprawdę pora popołudniowa, to moment, w którym zatrzymujemy się już tylko w losowych miejscach, starając się dopatrzeć albo słoni, albo tak jak tutaj, gromady małpek makakowatych. Pięknie to wygląda. Tylko te wredne dziady są naprawdę wredne, co mogliście zauważyć na vlogach z Borneo. Więc trzeba uważać, nie przychodzić z żadnymi butelkami, z niczym, co mogłoby je zainteresować do zabrania. No i znów sytuacja, w której siedzimy sobie tutaj i zobaczcie, pani nagle wyskakuje z samochodu, rozstawia swój sprzęcior i okazuje się, że na drzewie siedzi ptak, którego za skarby świata byśmy nie zobaczyli samemu. Zobaczcie.
Il est magnifique.
Coś takiego siedzi teraz na drzewie w tym miejscu. No nie ma szans, że coś takiego dopatrzycie. Mamy słonia. Ja pierdzielę. Idzie po drodze, po środku drogi. Jezuniu. Uff. O mój Boże. Ja cię kręcę.
Oh, il m'a réveillée.
Ja cię kręcę. Doświadczenie życia, absolutnie. Nic sobie nie robi z samochodów, które tylko cofają się przed nim. Ja cię kręcę. Najprawdziwszy dziki, absolutnie słoń idzie sobie środkiem drogi przed nami. Nie wierzę w to, co widzę. Ciekawe, czy chowa się do dżungli. Wow. Jakie doświadczenie! To jest po prostu niewiarygodne, co tu się właśnie wydarzyło. Szansa na spotkanie tego słonia to jest po prostu coś raz na życie.
Jesteśmy jakieś pięć metrów od niego. Kurde, co trzeba było robić w przypadku szarży, szarży słonia? Ja po prostu nie mam słów. <laughs> Ludzie przyjeżdżają, żeby go nie denerwować, ale o właśnie, o kurde. Jest w tym momencie jakieś sześć metrów. O kurde. sześć metrów od nas. To jest absolutnie doświadczenie życia. Doświadczenie życia, po prostu. Niewiarygodne. Pani właśnie nam tu powiedziała, że to jest młody okaz, mogący mieć maksymalnie ze cztery pięć lat. No to słuchajcie, wycieczka zakończona i pytaniem retorycznym byłoby, czy warto, czy się opłaca i czy naprawdę jest to godne polecenia, bo sami widzieliście, myślę, że obrazy są samotłumaczące się. Naprawdę fantastyczny dzień, fantastyczne doświadczenia i gorąco, ale to gorąco polecam przeżycie tego w parku Khao Yai. Ja tymczasem lecę już do Pak Chong na pociąg do następnej miejscowości. Ależ dzień pełen wrażeń. No i dobrze, moi drodzy, jesteśmy już w Pak Chong, dworzec kolejowy, odjazd w kierunku Bang- Bangkok oraz Ayutthaya, czyli miejscowość, do której się wybieram. Będziemy testować, jak funkcjonuje kolej w Azji. Jestem bardzo ciekawy. Bilet kosztował mnie jakieś um, dwadzieścia parę złotych za ponad dwie godziny jazdy, więc myślę, że powinno być... Czy to mam na filmiku? Ale tam był piorun. E, więc myślę, że komfort będzie... powinien być po prostu ok. E, zobaczymy jak z punktualnością. No i cóż. Jedzonko, wsiadam, lecę do jakiegoś hotelu znalezionego na szybko. No i będzie można jutro zaczynać kolejny piękny dzień w Tajlandii. Co jest ciekawe, wpuszczają na peron dopiero w momencie, w którym jest wiadomo, że pociąg już podjeżdża. Wcześniej wszyscy siedzą na zorganizowanej przestrzeni u góry, więc można powiedzieć, że jest to zorganizowane lepiej nawet niż w Europie. Także Słuchajcie, wygląda naprawdę przyzwoicie, tylko jest straszna lodowa. Myślę, że jest tu gdzieś szesnaście stopni, ale przeżyjemy to. I do zobaczenia później. No to dzień dobry z miejscowości Ayutthaya, a raczej dobry wieczór. Idziemy zobaczyć, co tutaj można ciekawego odwiedzić. Odwiedzić, powiedział. Już gadam jak potłuczony po tym całym dniu tego safari, tej wycieczki. Jeszcze teraz w dwóch godzinach w pociągu. Chociaż muszę wam przyznać, że były naprawdę bardzo komfortowe. Nie mogę narzekać. Punktualność. <laughs> Nie chcę oceniać punktualności, pochodząc z Polski i doświadczając tego, jak jeździ P K P. E, więc powiem, że punktualność naprawdę spoko. W granicach kwadransu studenckiego pomnożonego razy dwa. Aczkolwiek mówię, że gadam jak potłuczony, bo dzisiaj już nic nie będę odkrywał poza łóżkiem hoteliku, który zarezerwowałem. A hotelik, słuchajcie, tym razem za dolarów chyba sześć albo pięć, coś takiego, więc ciekaw jestem, jaki będzie to standard z wliczonym śniadankiem, więc jestem bardzo, ale to bardzo ciekaw, co zastanę na miejscu. Co za historia, słuchajcie. Nie dość, że żeby przedostać się na drugą stronę rzeki przepływającej przez miasto, musiałem się cofnąć jakieś dwa kilometry, wejść na most, po którym w ogóle nie było chodnika, musiałem przejść pod prąd, idąc praktycznie tuż obok skuterów, które zazwyczaj przecież jeżdżą e, bardzo blisko pobocza, którego tu de facto nie było, <laughs> więc droga śmierci, można powiedzieć. Docieram do miejsca docelowego, które się nazywa Volunteer House. Taka miejscówka prywatna, tak jak wam wspomniałem, bardzo budżetowa opcja. Wchodzę w ogóle komuś na posesję, bo wszystko zamknięte na cztery spusty, jest już naprawdę bardzo późno, przed północą. Tak naprawdę nikt nie odbiera telefonów, nikt na Facebooku nie, się nie kontaktuje. Stukam do randomowych drzwi, jakiś taj wstaje, po prostu odsłania tylko żaluzję. Huh? Ja mówię, hej, ziomek, <laughs> mam tu rezerwację. O, sorry. Finalnie jestem. Tak wygląda nocleg. I poza tymi perypetiami, o których wspomniałem przed chwilą, to wydaje mi się, że jest to absolutnie piękna opcja za pięć, sześć dolarów, już nie pamiętam ile dokładnie. Jest klimatyzacja, są trzy łóżka, kurczę. Yy, tak, tak, to jest łazieneczka. I tutaj zamknięte pomieszczenie, którego pewnie nie będzie widać. No niemniej jednak, sami spójrzcie. sześć dolarów? Kurde, czego chcieć więcej, prawda? Do zobaczenia jutro.
Czujesz, że chcesz zanurzyć się głębiej w podróżnicze klimaty? Koniecznie zasubskrybuj kanał i zostań ze mną na dłużej. Nowe, ekscytujące filmy z całego świata w każdą niedzielę w południe. W międzyczasie wskakuj również na Instagrama, gdzie znajdziesz krótsze relacje z podróży. Do zobaczenia!